Bajeczne czytanki.
Kocie Walentynki. W samym sercu Zielonej Doliny, gdzie zawsze świeciło słońce, a w powietrzu unosił się zapach kwiatów i świeżo pieczonych ciasteczek, leżało miasteczko Serduszkowo. Było to wyjątkowe miejsce, w którym mieszkały tylko kotki. Puszyste, pręgowane, długowłose i krótkowłose. Wszystkie szczęśliwe i bardzo przyjacielskie. W Serduszkowie walentynki były najważniejszym świętem. Ulice ozdabiano kolorowymi wstążkami, a w oknach domków wisiały czerwone serduszka. Kotki przygotowywały specjalne prezenty dla swoich przyjaciół. Niektóre robiły kartki, inne szykowały słodkie smakołyki, a jeszcze inne szykowały muzyczne niespodzianki. Jednak mała, złotofutra kotka Mimi jeszcze nie wiedziała, co podarować swoim przyjaciołom. Musi to być coś naprawdę wyjątkowego. Mruknęła, przechadzając się po rynku. Nagle zobaczyła czekoladową ciocię, właścicielkę najsłodszej cukierni w miasteczku, która właśnie wyciągała z pieca blachę pachnących czekoladowych ciasteczek. Już wiem, upiekę coś pysznego, powiedziała do siebie i pobiegła do cukierni. Czekoladowa ciociu, czy mogłabym nauczyć się piec walentynkowe ciasteczka? Zapytała Mimi, patrząc na starszą kotkę z nadzieją. Ciocia uśmiechnęła się ciepło. Oczywiście, maleńka. Miłość najlepiej wyraża się przez serce i odrobinę cukru. Najpierw Mimi założyła fartuszek w czerwone serduszka, a potem zabrały się do pracy. Pierwszy krok. Przesiewanie mąki. Trochę poszło do miski, a trochę na nos Mimi. Drugi krok. Dodawanie masła i jajek. Mimi ostrożnie mieszała składniki łapką. Trzeci krok. Wycinanie ciasteczek. Serduszka, gwiazdki, a nawet małe rybki. W całej cukierni unosił się wspaniały zapach pieczonego ciasta. Kiedy ciasteczka się piekły, Mimi z ciocią przygotowały lukier w kolorach różu, czerwieni i bieli. Mimi dodała jeszcze odrobinę kocimiętki, żeby kotkom smakowało jeszcze bardziej. Będą idealne, zamruczała Mimi z zachwytem. Mimi zapakowała ciasteczka w małe pudełeczka, przewiązała je kokardkami i wyruszyła na spotkanie z przyjaciółmi. Najpierw odwiedziła Puszka, największego i najbardziej puszystego kota w miasteczku. Och, Mimi, to najsłodszy prezent, jaki kiedykolwiek dostałem. Zamruczał szczęśliwie, natychmiast sięgając po pierwsze ciasteczko. Następnie Mimi pobiegła do Luli, małej białej kotki, która zawsze skakała z radości. Mimi, są przepiękne. Zjem je zaraz po kolacji, zapiszczała wesoło. Mimi odwiedziła także innych kocich przyjaciół, dzieląc się ciasteczkami i życząc wszystkim wesołych walentynek. Gdy Mimi wróciła do swojego domku, zauważyła coś dziwnego. Na jej wycieraczce leżała mała czerwona koperta.
Co to może być? Zastanowiła się, otwierając kartkę. Na środku widniało starannie napisane zdanie. Droga Mimi, spotkaj się ze mną na placu pod Wielkim Dębem. Czeka tam na ciebie niespodzianka. Mimi poczuła, jak serduszko zaczyna jej szybciej bić. Kto zostawił tę tajemniczą wiadomość? Nie zastanawiając się długo, pobiegła na plac. Na środku placu stało kilku jej najlepszych przyjaciół. Puszek, Lula, czekoladowa ciocia i jeszcze wiele innych kotków. Niespodzianka, Mimi! Zawołały wszystkie kotki. Na stole stał wielki tort w kształcie serca z napisem Dla Mimi, najlepszej przyjaciółki w miasteczku. To dla mnie? Zdziwiła się Mimi, robiąc wielkie oczy. Tak. Dziękujemy ci za twoją dobroć, uśmiech i pyszne ciasteczka, powiedziała Lula. Zawsze pamiętaj, że najlepszym prezentem jest twoje ciepłe serduszko, dodała czekoladowa ciocia, wręczając jej małe czekoladowe serduszko. Mimi poczuła ciepło w sercu i uśmiechnęła się szeroko. To były najwspanialsze walentynki. I od tamtej pory w Serduszkowie walentynki były nie tylko świętem miłości, ale też przyjaźni, dobroci i słodkich niespodzianek.
Bajeczne czytanki. Zasubskrybuj nasz kanał, by usłyszeć więcej.